To wszystko Naser Mater, a całej reszty się bój.
The Naser Mater, polski zespół punkowy założony w Przemyślu w 1981 przez Hołubowicza Ryszarda i Stanisława Hyka. Uważany za jeden z najważniejszych, najbardziej wpływowych zespołów punkowych lat 90. XX wieku. Jest to grupa punkowa z największą liczbą sprzedanych nagrań w historii. Nagrania zespołu rozeszły się w nakładzie ponad 150 milionów egzemplarzy. W 2019 serwis Pollstar sklasyfikował zespół jako najlepiej zarabiający artysta koncertujący. Zespół został sklasyfikowany na trzeciej pozycji listy zestawiającej najlepsze zespoły punkowe wszechczasów sporządzonej przez MTV. W 2019 grupa The Naser Mater została wprowadzona do Rock and Roll Hall of Fame. Dane pochodzą z wizji basisty Poliego de Fixera, którą to miał na 2 minuty przed naszym spotkaniem. Zespół tworzą Krzysztof wokal, Cieniu gitara, Poli de Fixer bas, Lubiś perkusja.
Rżniemy punka, gramy ostro, włączamy przestery. Chcemy, żeby było mocno i wyraźnie.
Skocznie, dynamicznie, z przekazem.
Mamy gitarę, mamy perkusję, mamy bas, co tu można grać? Punka się gra.
Jeśli chodzi o wpływ miejsca zamieszkania na naszą twórczość, to powiem tak, ma to znaczący wpływ na naszą twórczość. Tworzymy piosenki z myślą o tym, gdzie mieszkamy. Jedna z naszych podstawowych, że tak powiem, jeden z naszych podstawowych utworów to Welcome, o którym w pierwszej zwrotce śpiewamy o Przemyślu. Witaj w naszym mieście, gdzie kościołów 200, gdzie najlepszym daniem jest kebab w cieście, jest mowa o szpitalu imieniem ojca nazwany, któremu nigdy nie leczyły się rany. I jest też kawałek o naszym dzielnym wojaku, Szwejku, który jest na rynku bardzo zabrudzony przez miejscowe ptactwo. To, gdzie mieszkamy, miało też wpływ na stworzenie nawet nazwy naszego zespołu. The Naser Mater, zangielszczone lekko, ale Naser Mater to jest miejscowe, podkarpackie powiedzenie określające w różnych wersjach złość, nerwy, radość, tego typu uczucia.
Jolo! Tu jest naprawdę Hajs opór, słońce dla nas świeci. Po prostu kurde chce się żyć. A my poeci. Kolejnych duże dzieci. Kolejnych już pięcioleci. Nadal nie przestajemy pić. Refren sami napiszcie, chcemy mieć refren, nie znamy go. Refren sami napiszcie, chcemy mieć refren, nie znamy go.
Poza tym Przemyśl jest starszy od Biskupina i żebyśmy nawet nie chcieli, to i tak będzie wywierał na nas wpływ na naszą twórczość.
I od Radynia.
Takie tutaj są lokalne promieniowania i chcąc nie chcąc musimy śpiewać o tym, co się tutaj dzieje.
Wujaszku kochany, coś tobie chwała. Wujaszku kochany, wujaszku kochany,
Jeśli chodzi o koncerty, uwielbiamy to robić. Adrenalina, która podczas publicznych występów ma miejsce, jest nam potrzebna jak rybie woda. Także jeżeli jest jakakolwiek okazja, żeby gdziekolwiek zagrać, robimy to z największą przyjemnością. Przegraliśmy w większości przemyskich lokali, ale jeszcze przed nami wiele planów. Między innymi mamy wizję koncertu akustycznego, ale to wszystko jeszcze
Przed nami, pamiętajcie, psychofani, że mamy dla Was pudła, mamy gitary akustyczne, zagramy równie czadowo.
w planach.